Dzień dobry. Dzień dobry, witam was moi kochani. Witam was kochani bardzo serdecznie. No dzień dobry. Ehm, ostatnio morda. I tak jak zwykle rozpoczniemy od przedstawienia państwu naszych dzisiejszych gości. Cześć cwelu. Lubię w dupę. Halo, witam was wszystkich. Wcale nie robię openingów. Halo, halo dzieciaki. Hej. Kilo, pierdolę w McDonaldzie cały czas. Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć, nie będziemy przedłużać, nie będziemy opowiadać, zaczynamy. Gra składa się z trzech etapów. W pierwszym postawimy każdemu z graczy. Dobrze! <laughs> o kurwa, do kogo porównamy coś bardzo nudnego? Mówimy nudny jak. ROK! Kurwa, dobrze! Pierdolisz! Powiedzenia i przysłowia, proszę dokończyć. Kupa główna, kupa, kupa główna, gu-gu-gu-gu-gu-gu-gówna. Tak. Pytanie będzie muzyczne. Kurde, muzyka widzimy słodkie, nimi Zabawę, dobra! Nie płacz. Nie! Kurwa, Jak nazywa się potrawa zmielonego mięsa, z owiniętego liśćmi kapusty? Można się pomylić. Grotta! Udało się zmieścić w żądanej tolerancji, więc pańską odpowiedź uznajemy. Na którą literę alfabetu rozpoczyna się imię Władysław. Jakim okrzykiem? Od XV wieku Heroldowie oznajmiali śmierć króla Francji i powołanie jego następcy? Ale startują. Pan Piotr, który gdy tylko się obudzi, pytą dręczy ludzi. Pan Tomasz, który woli chłopców. No i ten pan. Nie zresztą zawsze lejcał porno. Nagrodą jest Fikimiki z pani Sylwią. No nie! To brzmi sensownie. Prezerwatywa kosztuje 12 zł, ile kosztuje pan Tomasz. Wiesz co po promocji, to tam po 20 centów. Ty zajebany śmieciu! To brzmi realnie. Jak ci jebałem matkę, nie byłeś taki swany! Pierdol się! Morda. Pan Tomasz dostajemy w pierol, Którą część ciała nasze babcie chroniły przed mrozem? Mówką. WACKA! Dłonie. Czy seks za pomocą różdżki jest dobry? Nie w dupę. Zajebiste! Raczej nie. Jak nazywali się wynalazcy kinematografu? Patryk Rojewski oraz Szymon i Samu Kasprzyk. Tak. Ile to jest? Jeden dodać trzy. Nie! Cztery. Kurwa! My wręczamy Państwu kuferki. Zajebiste kurwa! Przyszły fast foody do mnie. Dziękuję bardzo. Gratuluję wygranej. Grotta. Gram. Dłonie na przyciskach. Drop the bomb.